Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Poznaj Najświętszą Maryję Pannę. Zaprasza ojciec Bernard od Matki Bożej.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
Uchodź do Egiptu, bo Herod będzie szukał dziecięcia, by je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Proroctwo Symeona zaczęło się sprawdzać z przerażającą szybkością. Zaledwie kilka tygodni upłynęło od ofiarowania w świątyni, a już zaczęto sprzeciwiać się Jezusowi i szukać Go, by Mu zadać śmierć. Zarozumiały Herod, przerażony dziwnymi wieściami i świadectwem przybyszów ze wschodu, lęka się o swoją władzę i dla zabezpieczenia siebie nie cofa się przed okrutnym postępkiem wymordowania kilkuset niewinnych dzieci, by wśród nich zginęło i Boże Dziecię. Nad Jezusem jednak czuwał Bóg i w nocy posłał anioła do Józefa, który go zbudził i polecił mu uchodzić do Egiptu. Wstał święty Józef, obudził Maryję i powiedział jej wszystko. Po krótkim rozważeniu polecenia anioła postanowili natychmiast je spełnić. Święty Józef zebrał nieco najpotrzebniejszych przedmiotów, trochę odzieży i pożywienia. Objuczył osiołka i czekał przed progiem domu. Po chwili wyszła Matka Najświętsza, mając na rękach starannie otulony swój skarb, Jezusa.
Święty Józef umieścił ją na osiołku, wziął do ręki laskę i szepcąc słowa modlitwy, ruszyli na daleką, nieznaną tułaczkę. Wokół było cicho, ludzie spali spokojnie, tylko najświętsza z dziewic, najsprawiedliwszy z mężów i król stworzenia wszystkiego, Bóg człowiek, musieli jak jacyś zbiegowie w ciemnościach i chłodzie nocnym uciekać na dalekie wygnanie. Gdy ranek zaświtał, święta rodzina była już dość daleko od Betlejem. Podróż do Egiptu, do Heliopolis, gdzie według tradycji przebywali święci wygnańcy, trwała około ośmiu dni. Na spoczynek i chwilę posiłku służył świętej rodzinie cień pod jakimś rozłożystym drzewem, blisko źródła. Na miejsce przytułku nocnego jakaś grota, czy bardziej zaciszne wydrążenie. Po przyjściu na miejsce święty Józef wynajął skromne pomieszczenie i bezzwłocznie począł szukać pracy, gdyż prócz rąk nie miał nic więcej na utrzymanie swej rodziny. Takie jest tło tego nowego zdarzenia, które nową falą udręczeń zalało serce Matki Najświętszej. Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. Jaki bolesny wstrząs przeniknął duszę Najświętszej Matki, gdy usłyszała od świętego Józefa, że jej dziecięciu zagraża śmierć. Ledwie zaczęło się rozwijać do życia jak pączek kwiatu, a już czyha na nie okrutna ręka, by je brutalnie zmiażdżyć. Drżała jak liść z obawy i z największym pośpiechem przygotowała się do drogi. Wziął w nocy dziecię i jego matkę. Czy może być większa przykrość niż niespodziewanie wśród zimnej i ciemnej nocy wybierać się w daleką drogę? A o ileż większa jest ta przykrość, gdy się zważy, że uciekającą jest młoda matka z maleńkim niemowlątkiem.
Idźmy z tą matką z Betlejem aż do Heliopolis. Patrzmy na jej lęk, jaki odczuwa za każdym odgłosem, za każdym zjawieniem się ludzi. Drżąc, czy to nie głosy, nie postacie siepaczy Heroda. Patrzmy na jej trwogę na pustyni, gdy słyszy ryki i wycia drapieżców. Ale patrzmy zwłaszcza na ból, jaki odczuwa, nie z powodu własnego zmęczenia, choć ono było wielkie, ale z powodu dolegliwości małego Jezusa, którym nie miała możliwości zaradzić. Nie było ciepłej kąpieli dla dzieciny, nie było gdzie przygotować pieluszek, nie było miejsca, by dziecię mogło rozprostować skrępowane ciałko. To też łkało dziecię ze skargą, zwracając prosząco oczęta na matkę. A jej to spojrzenie rozdzierało serce. Gdy wreszcie po długiej podróży przybyli na miejsce przeznaczenia, niewiele polepszyła się dola. Nie było własnego domu, nie było najniezbędniejszych sprzętów, nie było nawet kawałka twardego chleba. Kto zna choć trochę serce matki, odczuje, jak gorzkie było to cierpienie Maryi, gdy widziała ból potrzeby swego dziecięcia, a nie mogła im zaradzić. I udał się do Egiptu. Prócz tych cierpień było jeszcze inne. Opuszczenie i osamotnienie w obcym kraju, tęsknota za ziemią rodzinną. Cierpienie to jest większe niż się na pozór wydaje. Wyjść tak nagle ze swojej rodzinnej ziemi, opuścić kraj prawdziwej religii i zamieszkać wśród obcych pogan, oddanych zabobonom i wstrętnym praktykom. Widzieć, jak ci ludzie stawiają na ołtarzach zwierzęta jako swoich bogów, oddają cześć wstrętnym robakom. To wszystko raniło okrutnie Matkę Najświętszą. Widziała, jak świątynie pogańskie opływały w bogactwa, mieniły się od złota. A Bóg prawdziwy i jedyny, jej dziecię, nie miało wygodniejszej sukienki, przymierało głodem. O Matko bolesna, jakże obficie nakarmił Cię Wszechmogący pokarmem boleści i napełnił łzami goryczy.
Mój najsłodszy Panie Jezu Chryste, proszę Cię, aby Twoja najświętsza męka stała się dla mnie siłą, która mnie umocni, ustrzeże i obroni. Twoje najświętsze rany niech staną się dla mnie pokarmem, który mnie pokrzepi, ogrzeje i rozraduje. Przelanie Twojej krwi niech mnie oczyści ze wszystkich grzechów. Twój krzyż niech będzie moją chwałą. Twoja śmierć niech mi przyniesie życie wieczne. Niech moje serce znajdzie w Twej męce swoją pociechę, radość, miłość i życie. Amen.
Prezentowane treści pochodzą z dzieła Najboleśniejsza. Książkę lub audiobook nabędziesz w księgarni na jej głowie kropka p l.